Mecenasem kanału Retro Siedlce jest firma EIB SA.
Specjalnie dla Państwa stworzyliśmy Retro Siedlce. Chcemy pokazać, jak wyglądało nasze miasto na przestrzeni lat. Zostań mecenasem lub sponsorem kanału i pomóż w pracach nad archiwum. Reklama @tv-wschod.pl, telefon 600 281 863. Dołącz do naszej społeczności, zasubskrybuj kanał i udostępniaj znajomym.
Wiadomości siedleckie telewizji Catel, Jerzy Kostyra. Witam Państwa bardzo serdecznie. Codziennie na naszych drogach giną ludzie. Nie zawsze służby ratownictwa drogowego i medycznego mogą zdążyć do wypadków, tym bardziej, że sprzęt, którym dysponują, rzadko pozwala na udzielenie skutecznej pomocy. Tym razem do wypadku, w którym uczestniczył samochód ciężarowy Renault i samochód dostawczy Nysa, strażacy ratownicy z Siedlec przybyli na czas. Z tym, że były to tylko pokazy umiejętności i sprzętu, które odbyły się w miniony piątek 21 lipca w jednostce ratowniczo-gaśniczej nr 2 w Siedlcach przy ulicy Składowej. W pokazach wzięły udział jednostki JRG numer 1 i numer 2 z Siedlec oraz wóz ratownictwa technicznego Mercedes Schmitz. Zademonstrowano również elementy ratownictwa w przypadku katastrof budowlanych. Komunikaty policji. W dniach od 13 do 19 lipca policyjne meldunki odnotowały m.in. jedno samobójstwo, 6 przypadków znalezienia zwłok, 2 utonięcia, 6 bójek, 7 rozbojów, 10 kradzieży samochodów, 51 kradzieży z włamaniem, w tym 17 do obiektów handlowych, 12 do samochodów, 4 do mieszkań, 2 do domków letniskowych. W wyniku działań policji w miejscu popełnienia przestępstwa zatrzymano 31 sprawców, ustalono dalszych 30. Zatrzymano dwie osoby poszukiwane, odnaleziono 4 skradzione wcześniej pojazdy. Na drogach województwa wydarzyło się 30 wypadków drogowych, w których jedna osoba poniosła śmierć, a 38 zostało rannych.
Kilka cen z siedleckiej giełdy samochodowej, która odbyła się w niedzielę. W przedziale od 3000 do 5000, oczywiście nowych złotych, można było kupić za 3000 małego Fiata z 86 roku, za 3,5 tysiąca małego Fiata z 87, za 3900 z 88, za 4400 nowych złotych można było kupić małego Fiata z 89 roku. FSO 1500, 3085 rok produkcji, 3,5 tysiąca 86, 487, 4,5 tysiąca 88 rok produkcji, 4789 rok produkcji FSO 1500. Jednym z najdroższych samochodów wystawionych na siedleckiej giełdzie samochodowej do sprzedaży był Ford Escort 1,4 z 92 roku za 20 tysięcy nowych złotych. Zapowiadana na sobotę 22 lipca rozbiórka pomnika Braterstwa Broni na placu generała Sikorskiego nie doszła do skutku, co nie zmienia faktu, że pomnik zostanie najprawdopodobniej rozebrany na początku sierpnia po uzyskaniu zezwolenia na rozbiórkę z urzędu rejonowego. Dzisiaj pomnik jeszcze stoi. Przez najbliższy miesiąc kierowcy jeżdżący ulicą Wojskową na odcinku do ulicy Cmentarnej muszą liczyć się z poważnymi utrudnieniami w ruchu, gdyż naprawiana będzie kanalizacja sanitarna w ulicy Wojskowej. Remont zaplanowany jest do 13 sierpnia. W Wyższej Szkole Rolniczo-Pedagogicznej zakończyła się pierwsza rekrutacja na początkowy rok studiów. Ogółem na pierwszy rok w systemie dziennym zostało przyjętych 750 osób, w systemie zaocznym 550 i wieczorowym 84. Łącznie przyjęto 1392 kandydatów z ponad 2000 chętnych. W trakcie drugiej rekrutacji przewidziano możliwość przyjęcia 57 osób na chemię, na studia dzienne, 12 na zootechnikę, na studia zaoczne, 33 na matematykę, studia wieczorowe i 104 osoby na rolnictwo, studia zaoczne. Osoby, które chciałyby się ubiegać o przyjęcie na wymienione kierunki, powinny złożyć stosowne dokumenty w terminie do 25 sierpnia, a szczegółowe informacje można uzyskać pod numerem telefonu 259 46.
Miejski Ośrodek Kultury w Siedlcach zaprasza na koncert zatytułowany Scena dla wszystkich. Miejski Ośrodek zaprasza do prezentacji wszystkie chętne zespoły z Siedlec i okolic. Nie ma ograniczeń co do stylu muzyki: pop, rock, metal, disco polo. Zgłoszenia solistów i zespołów do 31 lipca, do poniedziałku bieżącego roku w Miejskim Ośrodku Kultury w Siedlcach, ulica Pułaskiego 6, telefon 227 50 albo 283 49. A koncert zatytułowany Scena dla wszystkich odbędzie się 6 sierpnia w niedzielę w Amfiteatrze, początek o 17, wstęp wolny. 19 lipca gościł w Siedlcach Winfried Harenza, przedstawiciel Parytetowego Związku Socjalnego Dolnej Saksonii, który przeznaczył kwotę 10 tysięcy marek na budowę domu dziecka.
Von Privatpersonen gesponsert. Diese Privatpersonen verbinden alle etwas deshalb Siedlce einerseits, aber auch mit dem Projekt, was hier in Siedlce entstehen wird. Es ist eine erste.
Które pan dzisiaj przekazał od Związku w Niemczech, pochodzą od pracowników.
Das Geld, was Sie heute übergeben haben von dem Verband in Deutschland, kommt von MitarbeiterInnen.
Das kommt einerseits von Mitarbeitern, es kommt andererseits auch aus einer Sponsorenaktion, die ich in meiner eigenen Dienststelle anlässlich eines Jubiläums gestartet habe. Aber in erster Linie von Mitarbeitern.
Przede wszystkim od pracowniczek i pracowników naszej organizacji, ale mniejsza część pochodzi z takiej akcji sponsoringu, którą organizuję u siebie w swoim powiecie, w Lüneburgu.
W jaki sposób dowiedzieli się o budowie takiego ośrodka w Siedlcach, tej wioski dziecięcej?
Auf welche Weise haben die MitarbeiterInnen erfahren, dass hier sowas in Siedlce gebaut wird?
Also wir sind vor 3 oder 4 Jahren zum ersten Mal hier in Siedlce gewesen. Ich hatte etwas Informationen über die damaligen Vorkommnisse mit den Kindern von Zamość. Und wir haben dann die Informationen hier ganz konkret an unsere Mitarbeiter herangetragen, sowohl in Betriebsversammlungen als auch über Rundschreiben, und haben sie gebeten, die Angelegenheit zu unterstützen.
Ponad 2 lata temu byłem tutaj po raz pierwszy w Siedlcach i miałem styczność ze Społecznym Komitetem Budowy. Wcześniej już wiedziałem o wydarzeniach, które miały miejsce na Zamojszczyźnie i później tutaj w Siedlcach w czasie wojny. I na tle tych informacji przekazałem odpowiednią informację wszystkim naszym pracowniczkom i pracownikom przy pomocy listu skierowanego do wszystkich i potem również w rozmowach osobistych z nimi proponowałem, żeby dali wyraz swojemu zaangażowaniu w tą ideę poprzez składkę pieniężną. Wszystkim wychodzimy z założenia, że pojednanie i porozumienie między narodami może być skuteczne, jeżeli dokonuje się przez konkretne działania. I nie jest trudno zauważyć, że najłatwiej dogadać się i zrównoważyć potencjały na szczeblu gospodarek, na poziomie gospodarczym, że biznes się ze sobą zawsze dogada. Natomiast najtrudniej jest to, gdy wchodzą w grę ludzie Socjalnie zaniedbani, osoby poszkodowane w ten czy inny sposób, na przykład niepełnosprawni, matki samotnie wychowujące dzieci i tak dalej, i tak dalej, i organizacje i instytucje zajmujące się tymi ludźmi. Dlatego uważamy, że współpraca polsko-niemiecka w dziedzinie socjalnej jest bardzo ważnym elementem i komponentem do tego, żeby te dwa narody się ze sobą zbliżyły. To porozumienie czy pojednanie rozumiemy więc w bardzo nowoczesny sposób. Oczywiście pamiętamy o tle historycznym, ale uważamy, że istotne jest w tej chwili przypominanie o tym, co było, ale konkretne działania w tej chwili.
Przez 2 dni najlepsi sztangiści ludowych zespołów sportowych rywalizowali o tytuły Mistrzów Polski Zrzeszenia LZS. Zawody o złotą sztangę LZS rozegrano w siłowni WLKS Siedlce od 22 do 23 lipca. Wystartowało w nich 95 zawodników z 12 klubów. Rywalizacja na pomostach była bardzo zacięta. W punktacji drużynowej zwyciężyli gospodarze WLKS Siedlce 95 punktów przed LKS Terespol 76 punktów oraz Gromem Więcbork 57 punktów. Najlepszy rezultat zawodów osiągnął niedawny uczestnik Mistrzostw Świata Juniorów Tomasz Wcisłak, który wygrał rywalizację w wadze do 91 kg. Jego rezultat w skali Sinclaira to 355,6 punkta. W ostatni weekend w Gorzowie Wielkopolskim odbyły się 45. Mistrzostwa Polski w wędkarstwie spławikowym seniorów.
Raz jeszcze przypomnę, że nagrody ufundowały Zakłady Mechaniczne Ursus w Gorzowie, firma Mars pana Zdzisława Kałamagi, Zakłady Przemysłu Jedwabniczego Silvana S.A.
W zawodach tych, które odbyły się na Warcie, bardzo dobrze zaprezentował się zawodnik siedleckiego klubu Traper Robert Gałach, który w gronie 60 najlepszych w Polsce wędkarzy zajął bardzo dobre czwarte miejsce.
w Gorzowie, także Zarząd Okręgu Polskiego Związku Wędkarskiego w Gorzowie. Tak jak mówiłem, firma Linton w Polsce.
Złowił 108 ryb o łącznej wadze 10 kg 940 gramów. Serdecznie gratulujemy. Roberta Gałacha widzą Państwo w zielonym stroju.
Prosimy komplety żyłki ufundowane przez zakłady Stilonesa. Te komplety dla pierwszych 13 zawodników.
Informowaliśmy już Państwa w naszych programach o spaleniu się szkoły podstawowej nr 10 przy ulicy Mazurskiej w Siedlcach. Dyrekcja szkoły zwraca się do wszystkich mieszkańców miasta o pomoc w odbudowie szkoły. W tym celu uruchomione zostało specjalne konto. Możecie Państwo wpłacać pieniądze. Szkoła podstawowa nr 10, Bank Podlaski, 706 999 kreska 24 11 kreska 32 10 na odbudowę po pożarze.
W ośrodku kolonijnym w Kisielanach trwają kolonie zorganizowane przez Siedleckie Stowarzyszenie Pomocy Rodzinie Eknitas. Kolonie zakończą się 30 lipca, bierze w nich udział 112 dzieci, w tym 80 z rodzin najuboższych i dotkniętych różnymi patologiami społecznymi. Pobyt dzieci w Kisielanach sponsorują siedleckie firmy, jest ich blisko 30. Wszystkim dotychczasowym ofiarodawcom dzieci przebywające na koloniach w Bajkowym Grodzie w Kisielanach serdecznie za naszym pośrednictwem dziękują, bo zapewniliście im Państwo być może jedyne tak udane wakacje w życiu. Wielu z nich nigdy nie byłoby stać na wyjazd z miasta, a tak za sprawą wielu darczyńców, ludzi o wielkich sercach mogą dzieci spędzić wakacje, których program jest jak zwykle bardzo bogaty. Będą ogniska, spotkania z ciekawymi ludźmi, konkursy i korowody. Komunikat policji. 13 lipca bieżącego roku w Siedlcach pociąg osobowy relacji Moskwa-Warszawa potrącił śmiertelnie przechodzącą przez tory nieznaną kobietę. Rysopis. Wiek około 30 lat, włosy czarne, pozostałych danych rysopisu nie można ustalić ze względu na zmasakrowanie zwłok. Ubrana była w długie białe spodnie, po obu stronach spodnie miały kieszenie, spodnie miały białą metkę z czerwonym napisem i znakami prania i prasowania, rozmiar 164. Jasna bawełniana bluzka, jasny biustonosz zapinany na haftki, buty, klapki z tworzywa sztucznego, obcas wysokości 3 cm. Ktokolwiek mógłby przyczynić się do pomocy w ustaleniu tożsamości zwłok nieznanej kobiety, proszony jest o kontakt z Komendą Rejonową Policji w Siedlcach lub najbliższą jednostką policji, telefon 997. I to, proszę Państwa, wszystko w tym wydaniu Wiadomości Siedleckich Telewizji Catel. Do widzenia.
Mecenasem kanału Retro Siedlce jest firma EIB SA.
Specjalnie dla Państwa stworzyliśmy Retro Siedlce. Chcemy pokazać, jak wyglądało nasze miasto na przestrzeni lat. Zostań mecenasem lub sponsorem kanału i pomóż w pracach nad archiwum. Reklama @tv-wschod.pl, telefon 600 281 863. Dołącz do naszej społeczności, zasubskrybuj kanał i udostępniaj znajomym.